Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w naszym odcinku teraz o gotowaniu. Słuchajcie, dla tych, którzy, którzy, nie wiem, pierwszy raz mnie oglądają, albo oglądali mnie bardzo dawno, albo nie mogą znaleźć mojego kanału, bo ja tak przeplatam, raz nagrywam z kuchni, raz z pokoju, to wszystko jest, że tak powiem, no, kierowane a tym, jak ja się czuję akurat, bo dzisiaj się czuję akurat w miarę dobrze i mogę stać przy garach, jak to się mówi pospolicie. No więc nagrywam dzisiaj taki krótki odcinek, a będę gotować y, makaron y, ze szpinakiem i tutaj mam, y, też przygotowałam sobie szparagi. Ugotuję je tak samo i podam tak na talerzu, y, tak z boku, żeby ładnie wyglądało. Więc tak, co nam będzie potrzebne do tego? No to wiadomo, szpinak. Kupiłam go wczoraj, zobaczcie jaki ogromny, piękny. Takie dwie duże wiąchy. Kupiłam za dziewięćdziesiąt dziewięć centów jeden, je, każdy z nich. A szparagi były po dolar trzydzieści chyba. Też taki pęczek, no spory. Także piękne rzeczy, zobaczcie, jabłka, śliwki też wczoraj były, bo już mówiłam tam, nagrywałam we wcześniejszym odcinku, że bardzo, bardzo tanio, bardzo tanio dużo rzeczy jest teraz z pola. Śliwki, piekłam fajne bułeczki z jagodami, śliwki, mm, co tam jeszcze, gruszki, no takie duże morelki. Naprawdę bardzo, bardzo dużo rzeczy teraz sezonowych jest i można naprawdę się zachwycać i jeść zdrowo i stosunkowo niedrogo. Zrobię do tego, słuchajcie, makaron. A to jest taki, bardzo to jest taka, krótki makaron się gotuje, krótki makaron, makaron nie jest krótki, tylko czas gotowania tego makaronu jest, jest krótki, bo gotuje się tylko, oczywiście nie mam, a, szybko się spieszę, bo wszyscy jesteśmy głodni, więc nawet sobie chyba nie wzięłam widelca do mieszania. Dobrze, że mam chociaż nóż. Słuchajcie, makaron się gotuje tylko siedem minut, ale jeżeli lubicie al dente, no to wiadomo, krócej. Ale tutaj y, producent mówi, że siedem minut jest wystarczająco, żeby go e, doprowadzić do takiego, no, super, y, super czas do ugotowania. Zobaczcie, są takie wstążki długie. Ja będę robiła je, nie będę łamać, będę wrzucała takie grube wstążki na, na wodę. <clears throat> To nam nie będzie już potrzebne. E, słuchajcie, i tak. Tutaj sobie nastawiłam wodę na ten makaron. Do wody, do wody do, dodam takie dwie płaskie łyżeczki soli, a może za dużo nawet. One są takie jak łyżeczka do herbaty, więc a półtorej dam może.
Nie chcę też tak dużo solić. Sól nie jest, wbrew pozorom, głoś, głoszą teraz wszyscy biją na alarm, że a, sól jest bardzo niezdrowa i tak dalej. No nie jest tak do końca, moim zdaniem to prawda, ponieważ nam sól jest bardzo potrzebna też do, do żeby prawidłowo był nawodniony organizm, także pijąc, pijąc, wo-, pijąc wodę, nawet niektórzy piją wodę z solą, już Wam tam chyba w jakimś odcinku opowiadałam, że piją wodę z solą tą y, kłodawską albo ale tą z Wieliczki też. No ja tutaj mam, kupiłam taką sól, ta jest zwykła, e, niejodowana, bo takiej właśnie używam. A mam też taką sól gruboziarnistą, która, którą można świetnie za, e, dodawać do tej, do kiszenia ogórków. Wczoraj też kupiłam piękne ogórki, zaraz Wam pokażę. Ale dobrze, to tak. Wodę na, najpierw zajmiemy się naszym tym szpinakiem. Więc szpinak dobrze wy, wypłukałam. Muszę się tu troszeczkę... Szpinak mam wypłukany, więc pokroję go teraz tak nie bardzo, nie bardzo tak, że tak, tak nie trzeba drobniutko kroić. Będę go podduszała na maśle. Masło sobie przygotowałam tutaj. Wezmę łyżkę. Masła dam taką kosteczkę. O, wystarczy, myślę. Włączę na taki bardzo delikatny, wiecie, e, płomień, żeby nie było, może troszkę więcej, żeby nie było tak bardzo. On się ma tak delikatnie dusić, nie chcę go, broń Boże, przy, przypiec, bo straci, wiecie, wtedy smak. Do, dobrze, czyli tak, pokroimy szpinak. O, jego tak sobie wygląda, że on jest taki ogromny. Trzeba przepatrzyć, wiecie, bo no, troszkę są takie niektóre liście niezbyt ładne. O, to trzeba je tam trochę przejrzeć, żeby były wszystkie, ale ogólnie jest bardzo ładne. Szpinak jest, zawiera bardzo dużo żelaza, wiecie, i wa-, e, warto go używać właśnie do, do tego, do, do, warto go jeść. Szczególnie, szczególnie taki sezonowy teraz jest bardzo zdrowy. Bardzo dużo wartości ma. Ym, też mro-, można zamrozić, jak jest taki właśnie, jak go jest dużo, jest dobra cena, to możecie go też sobie pokroić. I jak macie dużą lodówkę, to możecie sobie pokroić go i zamrozić. Nie traci swoich wartości.
Także śmiało możecie szpinak mrozić. Tak jak zresztą większość też sezonowych warzyw, czy koperek, czy pietruszkę. Można sobie, jeżeli ktoś ma właśnie, tak jak mówię, dużą lodówkę, to, to śmiało można mrozić. Nie tracą, nie traci to, wiecie, z wartości odżywczych. Do mojego makaronu dodam troszeczkę oliwy z oliwek, dosłownie może taką, powiedzmy, łyżkę stołową. I wrzucam tak jak mówiłam. Ja gotuję zawsze makaron, lubię gotować na dużej patelni, nie w garnku. Tyle tylko, że chyba, nie wiem, tak po prostu, po prostu lubię. Tyle tylko, że chyba w tym przypadku <laughs> dałam za mało wody. <clears throat> Więc będę musiała chyba w czajniku trochę dogotować i dolać. Tu już mam tłuszcz na szpinak. Niech się rozpuszcza powolutku. O, tak tam doleję troszkę. Lubię na takiej dużej patelni, tam te moje duże, wszystkie te moje patelnie i tak dalej, to wy już znacie na pamięć tych, co oglądali moje odcinki. Powiem wam, że yy, dużo, chciałam w ogóle podziękować wam za, za oglądalność, bo naprawdę yy, dzięki wam uzyskałam bardzo dużo, dużo oglądalności, szczególnie dużym, e, dużą popularnością cieszył się ten odcinek e, goło o tym, jak robiłam e, gulasz z kurzych żołądków. No, tam do tysiąc siedemset wyświetleń było, <laughs> także byłam bardzo zaskoczona, że tyle. Ogólnie się kanał bardzo przyjął, no szkoda, że tak się stało, że przestałam nagrywać przez jakiś czas, no ale to wszystko oczywiście jest do nadrobienia. Także będziemy trochę gotować też. Teraz mam też dużo fajnych pomysłów. Chciałabym wam pokazać, jak kiszę ogórki, ale to może nagram ten odcinek w tym tygodniu, bo kupiłam sobie wczoraj właśnie. Nie wzięłam sobie nic na, wiecie co, na... Przepraszam was bardzo, ale ja jak zwykle jestem bardzo niezorganizowana i muszę coś na, na resztki. Bo tak jak wiecie, ja kompostuję wszystkie właśnie takie rzeczy, które... Te grube części to od, odrzucam. Mam taki pojemnik do kompostowania, taki, taki mały, mały kosz, ale właśnie go sobie nie naszykowałam. No ale dobra, nieważne. E, pierwszą część szpinaku wrzucam już, bo masło mi się już roztopiło. Aha, nie, nie spojrzałam na czas. E, Okej, jest e, teraz piętnaście, dwadzieścia po pierwszej, to do... E, no niech się tam te, te siedem minut gotuje. Dobra, to będę pilnować. Mm, gdzie mam łyżkę? Muszę zaraz dolać trochę wody gotowanej, bo za mało dałam wody. Fajne takie duże kluchy będą bardzo fajnie wyglądać właśnie jak się to wszystko razem pomiesza.
Ale wody jest zdecydowanie za mało. Dobrze, wrzucę pozostałą część. Ja obydwie wiązki zużyję, dlatego że, tak jak mówię, on się skurczy. Nie będzie go aż, aż tak, tak wiele, jak się poddusi. Zaraz Wam powiem, co będę dalej używała do, do tego szpinaku, bo wyjęłam przyprawy, wyjęłam sobie, ale nie wyjęłam śmietany, bo ja też będę dawała śmietanę do tego. Odkroję sobie od razu, wiecie, od szparagów te, te grubsze. Dosłownie tak kilka centymetrów trzeba odkroić. No niewiele, ale, ale jednak te, te grubsze końcówki trzeba odkroić, bo, bo są takie twarde do, do jedzenia. Będzie to tak ładnie na wierzchu położę. Nie będę kroić drobno, tylko właśnie w takich większych kawałkach. O, odkroimy te grube. Dobrze. Szpinak już mam pokrojony cały, cały, więc go tutaj wrzucam na patelnię. Doleję sobie teraz wodę do tego makaronu, bo o, musi być, jak dolewacie wody do makaronu, to zagotujcie, żeby nie, nie obniżyć temperatury. No i niech mi się ten makaron tak fajnie gotuje. Jeszcze cztery minuty. Ja lubię al dente, ale jak nie lubicie, to, to przytrzymajcie te siedem. Ja chyba też przytrzymam te sie-, tak, żeby było siedem. Niech się fajnie ugotuje. E, czym będę przyprawiać szpinak? Wiecie, że ja to idę tak czasem na skróty i wrzucam sobie ten, te szparagi do, na makaron. Makaron nabiera, wiecie, też fajnego smaku, a nie trzeba brudzić garnka dodatkowo. No ja to tak czasem, wiecie, lubię iść na skróty i eksperymentuję. A szparagi gotuję bardzo krótko, więc jak przykryję sobie teraz pokrywką, to one mi się tak fajnie podgotują z tym makaronem. Taka, tak trochę na skróty. Ale jest to, jest to fajne i praktyczne. Makaron przy okazji nabierze fajnego smaku. A ja nie będę miała tyle garów do mycia. Nie wiem, czy mnie tutaj widać, ale oddaliłam się do, wiecie, do tego. Do zlewu. Teraz tak, moi drodzy, będę, jeśli chodzi o szpinak, teraz to właściwie chciałabym ten makaron z tymi szparagami przesunąć na dalszą fajerkę, a to przesunę tu, tak żebyście widzieli, czym ja doprawiam. Albo może tutaj. On tam nie potrzeba mu dużo, dosłownie jeszcze trzy minuty, cztery i makaron będzie ok. Teraz mam już, o, teraz będziecie widzieć.
Można troszeczkę dolać jeszcze oliwy z oliwek, jeżeli na przykład macie. Ja doleję troszkę, bo mało tego masła dałam. Ja nie bójcie się oleju z oliwek. Ja kupiłam wczoraj taki olej z oliwek. On jest bardzo taki, no, jest ta sama firma co makaronu, on jest bardzo tani w porównaniu do, to jest ten, o, zgasła mi lampa przy tym. Poczekajcie, ja zrobię maleńką przerwę, przepraszam Was na chwilkę, ale zrobię przerwę, bo zgasła lampa przy, przy tym, przy aparacie. Poczekajcie sekundkę. Jestem już, kochani, ale nagrywam teraz bez lampy, bo lampa prawdopodobnie to wejście to się albo przepaliło, albo przegrzało. Statyw nie był wcale taki tani, jeśli chodzi o lampę, o, czy o, cało, o cały zakup, więc nie wiem, dlaczego by się to miało już popsuć. Ale nieważne, nagrywam bez lampy, jak wyjdzie, tak wyjdzie. Ważne, że widać, co gotuję. Słuchajcie, ja będę szpinak doprawiała, on się tutaj dusi tak fajnie na malutkim ogniu. Będę go doprawiała, a makaron ze szparagami wyłączam. Niech on sobie jeszcze zostanie, ja go tylko wyleję wodę z tego, z tej patelni i niech on sobie tak tutaj, o, trzeba od, odcedzić wodę i niech on sobie się tak po prostu po, jeszcze paruje z tymi szparagami. Ale ślicznie pachnie, mówię Wam, jaki jest śliczny zapach. O, i ja go tak po prostu tutaj na tym ciepłym yy, tym palniku zostawię. Szpinak będę doprawiała, szpinak już jest gotowy. Mam tutaj taką przyprawę do, do piszę, że to jest przyprawa do sałaty. Ale w tej przyprawie, ja to wczoraj kupiłam, nawet jeszcze nie poprzesypywałam, wiecie, do słoiczków. A to ja mam takie słoiczki, co Wam już kiedyś pokazywałam i a wszystko sobie przesypuję do takich słoiczków szklanych, ale nie miałam czasu tego zrobić wczoraj. A nawet nie muszę opisywać, nie muszę przyklejać, ja to na pamięć wiem, co to jest, także... To jest zestaw wszystkich ziół, to znaczy tak, jest czosnek, jest cebulka, jest zielona pietruszka, jest kolendra, jest bazylia, jest tutaj taki fajny miks. Pachnie to obłędnie, dlatego że tu jest właśnie czosnek. Ja tutaj tak sypię po wierzchu, a tam dosłownie taką jedną łyżkę jak dam. Oczywiście trzeba spróbować, czy to, czy to wystarczy. Tu jest też sól, także nie, nie przesalajcie szpinaku, bo wtedy no, stracicie smak, prawda? Zobaczcie, jak się zrobiło mało. Hm. Widzicie? Z takich dużych dwóch wiązek się zrobiło tak mało szpinaku. Muszę sobie teraz wziąć widelec, poczekajcie sekundkę.
I zobaczymy, jaki ma to, ten szpinak smak, czy po prostu jest już wystarczająco słony. Mm. Tak. Może troszeczkę. Ale dosłownie odrobinkę. Ale dobry. Super. I takie danie na szybko zajmie Wam przyrządzenie takiego dania dosłownie pół godziny to zrobicie. Ja mam tutaj świeżą kolendrę, także mam tutaj też koperek. A to po prostu sobie tak po, po kawałeczku tego pourywam. I mam zieloną pietruszkę. Też to wczoraj wszystko kupiłam, to stoi w pojemniczku, wiecie, w takiej wo- wodzie, także się zachowuje dłużej świeżość. Pokroję sobie to w taką taką, nie musi być dokładnie. O, taką garstkę sobie wrzucę do tego szpinaku. No i co? I całe danie będziemy już, nie daję czosnku, bo czosnek już był w tej przyprawie, co, co, co właśnie ją przyprawiłam w tej do sałat. A co bym tu jeszcze mogła dać? Tu mam tymianek, jeszcze kupiłam sobie wczoraj, kupiłam też, mm, o, cebulka tutaj jest. To cebulkę to możemy dać, wiecie, bo to jest ta cebulka, strasznie mocno zamykają te przyprawy, że nie można oderwać. Cebulka, wiecie, ta cieniutka, yy, dymka, to, to możemy śmiało dać zamiast cebuli, żeby to było bardzo takie fajne, delikatne i leciutkie. I tyle, co jeśli chodzi o przyprawianie, co o przyprawy. I teraz będziemy już danie kończyć. Sprzątnę tylko tutaj troszkę, bo strasznie mi się nabałaganiło. Um, Okej. I tak. Feta, ser feta, to jest, ja tu mam taką końcóweczkę. Jest to w takich, widzicie, fajnie potarta feta. Nie, może też być w kawałku, jaką tam macie. A to jest parmezan. I teraz jak my robimy całe danie. Szpinak już wyłączam. Makaron już mam wyłączony, odcedzony. Wyciągnę sobie taką większą e, miskę. Będę właśnie w niej podawać. I teraz wrzucam, muszę sobie najpierw wrzucę cały szpinak.
Do miski. Wrzucam szpinak do miski sobie tutaj, a na ten sam tłuszcz na chwileczkę podłączę tutaj jeszcze masełka trochę, po to, wiecie, żeby tak fajnie te mm, szparagi ob, właśnie obsmażyć, żeby nie były takie zupełnie. Robię przeważnie takie rzeczy delikatne jak szpinak czy szparagi, to przeważnie robię na maśle, dlatego że one, a wiecie, wtedy taką delikatność mają, bo olej jednak no, jest ciężki dość. O, i teraz te szparagi dosłownie no, na jedną minutkę, na taki dość, dość mocny ogień wrzucam. O, widzicie, jaki fajny mam pomysł, tylko że mnie parzy bardzo, że właśnie to gotuję na, na makaronie. Nie ma to w ogóle żadnego, e, to znaczy, jeżeli makaron macie taki, co jest na siedem minut, to jest ok, bo jak jest grube, grube te, grube części są, o, dosłownie na jedną sekundkę. Jak są grube, to są, wymagają dłuższego gotowania, prawda? A więc Wam się wtedy szparagi rozlecą. Ale jak na siedem minut i na siedem minut, to wystarczy i jest bez problemu. I ten, te szparagi też troszeczkę posypię tą, tą, tą przyprawą. Też tak po wierzchu tylko. To jest świetny miks, ta przyprawa nie jest wcale droga, a jest tak wygodna, że można sobie ją po prostu o. I już całe, cała robota ze szparagami. Makaron. Ale piękne niteczki. Żółte. Mm. Ja bardzo lubię ten makaron i bardzo go często używam. Mieszam teraz właśnie z tym szpinakiem. Nie wiem, albo trzeba będzie, to muszę już zestawić z ognia. Może będę musiała trochę dołożyć y, soli, nie wiem. Może sobie każdy na talerzu też dołożyć. Mieszam tak ładnie, żeby rozprowadzić wszędzie ten szpinak. Sypię fetę. A wszystko już zużyję, bo nie miałam tutaj tak dużo. Zużyję wszystko. I no i mieszam. Delikatnie mieszajcie, jak już fetę po prostu yy, wsypiecie, żeby Wam się tak nie rozwaliła. Mm, ale ślicznie pachnie. Będzie pycha obiad. I pieprz. Pieprz nie dajcie, z, nie, nie róbcie, jeżeli dajecie pieprz, nie da, używajcie z e, Z moździerza, bo dlatego, że będzie, musi być cienko zmielony pieprz, bo z moździerza gruboziarnisty nie pasuje, bo zabije zapach, a smaki szpinaku. No i już mamy, moi kochani, gotowe. Teraz już Wam pokażę, jak ja to planuję podać. I zaraz nakładam na talerze. Zaraz będziemy jeść. Będę robiła to w taki sposób. Użyję sobie do tego, przepraszam za, za hałas, ale wykorzystam do tego taki oto kwadratowy talerz. Nakładam szpinak, wbijam do środka, kręcę i tak jak spaghetti, żeby się ładnie nałożyło. O. W zależności to tam już od waszej, ile, od porcji, ile tam chcecie, to sobie nałóżcie. Ja nałożyłam na razie tyle dla siebie. I teraz powiem Wam, jak to planuję zrobić z tymi szparagami. Wezmę do tego, położę na wierzch szparagi. A można włożyć, ładnie ułożyć. Można położyć jeszcze z boku, też żeby to tak efektywnie na talerzyku wyglądało. Ja nie posypuję, mm, jakie dobre, nie posypuję już zieleniną, za to użyję sobie parmezanu. No, też jest ciężko otworzyć go. I posypię. Parmezan też tyle użyjcie, ile lubicie. Nie przesadzajcie, bo on jest też słony. Także proszę bardzo, moje danie pyszne i zdrowe, szpinakowe. I teraz, gdzieś tu miałam widelec, muszę sobie, spróbuję, powiem Wam, czy wyszło pyszne, czy nie. Ale nie ma tutaj naprawdę rzeczy, co by mogło być nie, niedobre. Mhm. Pycha. Mm, super. Miałam dodać śmietanę, ale zapomniałam. <laughs> A jak zapomnieliście, to nieważne. Można polać jeszcze trochę oliwą z oliwek. Możecie dodać tą śmietanę bądź nie, jak tam chcecie. Mm, danie pycha. Także tak, kochani, zachęcam Was do, do zrobienia sobie takiego pysznego dania. Robi go się w dwadzieścia minut z zegarkiem na ręku. Możecie go zrobić na tak zwane za pięć trzecia. Pyszne, zdrowe.
A ja życzę Wam smacznego. Zapraszam Was do robienia sobie takich szybkich, prostych dań. I co do, mam nadzieję, do następnego odcinku, odcinka. Wszystkiego najpiękniejszego, najlepszego. Moc pozytywnej energii Wam przesyłam. I żegnam się z Wami do następnego odcinka. Pa, pa!